Dzień dobry, dzień dobry kochani. Zabrałam się za naukę w Duolingo. Uczę się teraz hiszpańskiego, więc się wzięłam za to. Tak jak Wam mówiłam, że mam zamiar się wziąć, no i na razie, no dzisiaj będzie piąty dzień, odkąd zaczęłam znowu na tym Duolingo się uczyć e, hiszpańskiego. A też jeszcze mam inne rzeczy takie, wiecie, oprócz tego, żeby robić właśnie na tej aplikacji rzeczy, to chciałabym jeszcze te inne rzeczy robić, na przykład oglądając coś i wiecie, łapiąc słówka. No ale za ten czas na razie, żeby to się tak rozkręcić, to chociaż zaczęłam Duolingo i na tym się na razie skupiam, żeby właśnie ten taki strajk pozostał, żeby cały czas codziennie chociaż te pięć minutek poświęcić na to, żeby się pouczyć. Także, także jestem tutaj, robię Duolingo.
Yo tengo dos faldas nuevas.
Yo tengo dos faldas nuevas.
Me gusta el sombrero porque es pequeño.
Señora. Señora. Dobra, Duolingo dzisiaj zrobione, przeszłam do kolejnej ligi, także idę, idę <laughs> do przodu, zobaczymy na jak długo, ale no nie, muszę się postarać, żeby to jednak utrzymywać. To, bo naprawdę te pięć minut to nie jest dużo, a, a można, a można coś się, wiecie, naprawdę coś nauczyć. Dzisiaj przynajmniej nauczyłam się jedno słówko, które nie znałam, bo większość to, co ja robię, to praktycznie znam te słówka, ale no czasem właśnie dochodzą jakieś nowe, które właśnie nie znałam, więc dzisiaj się nauczyłam nowego słówka. Jeżeli chodzi o Duolingo, to ja mam zapisane tak, że uczę się tak jakby dwa w jednym, czyli angielskiego, tak sobie przypominam, i hiszpańskiego. Czyli ogólnie nie mam tak, że polsko-hiszpańskie, tylko mam angielsko-hiszpańskie, także hiszpańskiego się uczę po prostu jakby tłumacząc po angielsku, tak? Coś w tym stylu, więc tak, takie dwa w jednym sobie robię. Dzisiaj staram się, wiecie co, nadrabiać tak, takie rzeczy, które chciałam sobie porobić, więc, e, więc sobie właśnie zrobię teraz taką medytację troszeczkę, spróbuję akurat z aplikacji Anny Lewandowskiej. E, w-, tylko sobie dam jeszcze słuchawki, bo jednak wolę, wiecie, żeby mi nic nie zakłócało tutaj. No i sobie zrobię jakiś stress relief, czyli po prostu taki, wiecie, takie na odstresowanie się, zobaczymy, także zrobię sobie coś takiego. Idę po słuchawki i I takie siedmiominutowa re- relaksacja. Myślę, że będzie ok, bo dłużej to nie wiem, czy też dam radę. Muszę to, wiecie, to myślę, że te takie rzeczy jak medytowanie, to fajnie sobie robić tak stopniowo. Wiecie, nie, że od razu pół godziny czy godzinę, no aż tyle to by mi się chyba też tak nie chciało. <laughs> Nie wiem, czy bym tyle dała radę. Choć w sumie zawsze mogę zrobić jakieś takie wyzwanie, nie? Ale na ten moment wystarczy mi na razie tak sobie robić te takie siedmiominutowe, maksymalnie do dziesięciu minut. To myślę, że mogę sobie na to poświęcić tak czas. I tak przyszło mi na myśl, że teraz to zrobię, a nie wieczorem, bo czasem te wieczorem i wieczorami to już ciężko. Więc może sobie zrobię to po prostu teraz i będę mieć większą energię na coś. Później sobie może coś jeszcze ugotuję. A jeszcze jedno wam chciałam powiedzieć, no bo, no bo ja wam tam mówiłam też, że ja do Ewki Chodakowskiej jadę, nie? No i kochani, no nie pojechałam, bo wtedy co ja miałam jechać do Ewki czternastego, to czternastego to ja sobie pojechałam do szpitala. <laughs> No, także taką miałam Ewkę Chodakowską, więc no przepadło, przepadły bilety. E, dałam tam na jakąś stronę, czy ktoś by po prostu nie chciał sobie odkupić. E, później też chciałam komuś, komuś wręczyć nawet, wiecie, darmowo tutaj najbliższym. E, no ale nikt nie był chętny, a resztę no to już nie, myśl, nie myślałam o tym, bo jak już zaczęło boleć, to ja już potem to odpuściłam, także nie robiłam nic, e, także po prostu no stwierdziłam, no trudno, no przepadło e, i słuchawki mam i wam powiem, że lubię te słuchawki, naprawdę te słuchawki Apple'a e, są bardzo e, fajne, dobre i tak wygłuszają, więc jak ja nawet w ogóle, nawet nie słuchając nic, tylko dam je do ucha, to tak wygłuszają ten cały, ten taki, wiecie, e, to co się dzieje na zewnątrz, więc to jest naprawdę spoko. Jeszcze muszę przetestować sobie, sprawdzić, a może to zrobię dzisiaj, jak teraz w sumie będę miała te słuchawki, bo jest taka możliwość, że sprawdzają też w tych słuchawkach y, słuch. E, więc e, tylko to muszę mieć ciszę, więc zobaczymy, może to też sobie przetestuję i zobaczymy, co to wyjdzie, więc będzie dwa w jednym, co tu mam brudne. Powiem wam, że no, zrobiło się ciemno, grzmi, także no, tak jak myślałam, yy, no, pogoda szaleje. Stwierdziłam, że pojadę do sklepu, gdzieś do innego sklepu, wiecie, tylko większego. No ale na razie może niech przejdzie, a później sobie pojadę.
Good morning. I am so excited. Uh, iced coffee flavor. I use some coconut Vanilla. It's supposed to be over.
Będę, kochani, gotowała teraz ryż z warzywami i z, z piersią kurczaka, żeby było też białko oczywiście. Także sobie tutaj właśnie kupiłam ten, um, jak to się mówi, garnek taki, żeby na parę. Także tutaj sobie, wiecie, wkładam. No i para leci. I fajnie, bo ma takie, wiecie, kropeczki tutaj, więc yy, i też przezroczyste, o to mi też chodziło, żeby było przezroczyste. No, także takie coś zrobię, szybkie danie. Ryż mam biały, warzywka na patelnię, cukinię chcę z nią wykorzystać, dlatego ją tutaj dałam. Eee, no i, i taki będzie obiadek dzisiaj.
And the water's like glistening right now. You can see my face. Crinkles as you go. I'm all about the aesthetic of a product. Little life update. There's a few things that have been on my mind that I kind of just want to talk
No i tutaj się już gotują mięsko, warzywka, tutaj ryż, a tutaj jeszcze zrobiłam także cukinię. Posoliłam troszkę, żeby to wypuścił ten soki i dam to po prostu później na końcu do pana patelnię. I tutaj zrobiłam taki jakby sosik pomidorowy, żeby troszkę to było, wiecie, takie mokre, nie suche. No i dodatkowo jeszcze dodam pewnie jogurt naturalny. No i myślę, że taki będzie dzisiaj obiadek, taki no zdrowy, fit, dużo warzyw. Staram się jak najwięcej warzyw teraz dodawać. Warzywa na patelnię jakieś sobie kupiłam. Jeszcze muszę właśnie dzisiaj podjechać do sklepu i pokupić parę rzeczy takich, bo już nie mam, już się kończą, więc, więc do pracy już zaczynam pracować już niedługo, e, w sumie za dwa dni. Dwa dni? No, dzisiaj, jutro jeszcze mam wolne, a od środy już normalnie wracam do pracy, kochani. Także no, zobaczymy jak to będzie, bo tak w sumie Wam powiem, że no prawie miesiąc nie pracowałam, więc mi tak ciężko teraz wrócić, nie? Bo tak człowiek się tak zasiedział. Więc, e, więc mam nadzieję, że się jakoś rozkręcę, no i także niedługo już do pracy wracam. Tak, ale muszę sobie teraz pokombinować różne inne śniadania, nie tylko właśnie bułka z szynką i, i wiecie, z pomidorem i tyle, ale też właśnie owsianki, takie rzeczy sobie też, wiecie, robić. Robię też, ale jakoś teraz jak mi się nie chce, no to wiecie, to tylko uspokoiłam. Otworzymy okno. No, idę też do pokoju otworzyć, bo zamknęłam. Bo sprawdzałam sobie, sprawdzałam sobie ten mój słuch.
<laughs> Ciężko mi też to było, wiecie, tak całkowicie to sprawdzić, bo ciągle też samochody jechały, więc jak było bardzo cicho, to ja nie słyszałam tego i nie zaznaczałam, więc muszę sobie jeszcze raz zrobić taki test gdzieś w miejscu, gdzie nie będzie słychać, wiecie, samochodów. No. Wymyśliłam tak, że doprawię sobie ten sosik, dodam teraz tutaj jogurtu naturalnego i po prostu będzie taki większy sos, no nie? Ogólnie, bo stwierdziłam pierwsze, myślałam, że dam pierwsze na patelnię to, ale chyba to zrobię jako sos. No. Także takie pomysły mi przyszły. Teraz warzywka muszę sobie wziąć i damy tu tego mięsko. No teraz zrobiłam dużo tego, więc zrobię chyba tak, że ryż po prostu będzie osobno i sobie będziemy tak po prostu, wiecie, dodawać te warzywka ile chcemy. Trochę takie rzadkie, ale jak się doda do ryżu, to będzie, wiecie, myślę, że spoko. Tak myślę. <laughs> Zobaczymy, jak to wyjdzie. A moje eksperymenty, no ja akurat jeżeli chodzi o kucharkę, to nie, może nie jestem, <laughs> ale no. Ale robię, wiecie, improwizuję często. Dobrze, niech się troszkę tutaj przydusi jeszcze. To... Dobra, kochani, robię sobie teraz e, notatki z tych książek i doszłam do takiego momentu, gdzie muszę sobie zrobić jakby ćwiczenie z tego, więc wczoraj jak sobie pisałam wieczorkiem, no to stwierdziłam, że już nie mam siły na to, żeby tak sobie, wiecie, mieć jakieś siły na przemyślenia, więc sobie dzisiaj, e, dzisiaj sobie zrobię te, mm, te ćwiczenie. No, mam tu parę kroków takich, więc z tymi krokami będę tutaj teraz burzę mózgów robiła, bo myślę, że trochę muszę sobie tutaj przemyśleć. Książka jest, zeszyt jest. No i zapiszę sobie też te pytania, no i na to pod spodem będę odpowiedzi. Włączę sobie może jakąś muzykę taką, żeby w tle mi szła. Taką, wiecie, lubię jakieś piękne widoki. Wodę się jeszcze napiję, żeby może, wiecie, mój mózg bardziej pracował lepiej. <laughs> A w ogóle jeszcze z takich ciekawostek, wykupiłam sobie takie ciekawości, bo nigdy nie miałam Canal Plus i, i zasubskrybowałam ten kanał na razie na miesiąc.
Zaś zrobiłam tak, że Netflixa na razie odsubskrybowałam, czyli po, a teraz zaś Kanal Plus. Natomiast Prime Video sobie wykupiłam, bo to jest pięćdziesiąt złotych płacicie na cały rok, no to myślę, że to jest spoko, nie? Cena. Yy, więc to sobie wykupiłam tak, no i tak chyba mi się to wydaje, że to jest na cały rok. E, tak, no i tak, Disneya, no to w sumie jeszcze będę miała tego ten miesiąc na razie, później z niego zrezygnowałam, ale zobaczymy, bo Disneya akurat mm, spoko lubię, ale wiecie, no nie chcę mieć też tych programu, bo później tak ja nie wiem kiedy co oglądać, więc na razie sobie wolę tak robić, że na przemian, nie? Tak sobie porobić. E, Kanal Plus właśnie sobie wykupiłam, jak tu widać. Netflixa mam na chwilę Maxa, no to mam cały czas, bo ja jestem tym klientem, który, e, który jest jakby ten star, starszej wersji jakby, więc nie zmienili mi cenę. Więc nie chcę ją jakby zmieniać, żeby wiecie, nie chcę robić tak, że wiecie, że go, e, że zrezygnuję na chwilę i znowu powrócę, bo myślę, że wtedy jak powrócę, to mog-, mogą mi znowu zwiększyć tą kwotę, więc na razie płacę chyba dwadzieścia złotych, także no myślę, że to jest adekwatna cena do tego, co tam jest. E, i naprawdę Maxa lubię też. No i tak jak ja wiem, wiecie, tyle tego jest, że to jest za dużo, nie? Ale, ale ja sobie lubię czasami tak coś znowu odświeżyć, coś nowego wypróbować, więc dlatego tak stwierdziłam, że Kanal Plus, ale w sumie tak głównie dlaczego ja to wybrałam, tak bo chcę zobaczyć e, serial The Walking Dead e, i teraz akurat drugi sezon jest e, Negan i, i Maggie. Nie wiem, czy ktoś jest w tym, e, nie wiem, czy ktoś oglądał ten serial, no ale bardzo, bardzo mi się dawno podobał. Teraz oglądam właśnie jakby ten odrębny sezon, serial jakby z Megan i Neganem i to jest drugi sezon teraz. Myślałam, że będzie to z moim przystojniaczkiem, z moim, um, z Darylem, ale Daryl Dixon mam tylko jest jeden sezon, a ten sezon już pierwszy oglądałam, więc zobaczymy, bo mam nadzieję, że dodadzą w te, w te, no, drugi sezon, bo chyba jest, chyba. Muszę przeczytać. Chwilę będzie teraz relaksu, będę oglądała tego Negan, będę oglądała tego Maggie i Negan na Kanal Plus. Trzeci już odcinek. A tutaj zrobiłam te ciastko, co wam mówiłam, takie te zdrowe, dałam biszkopty, dałam ten jogurt naturalny, pomieszałam z galaretką i żeby taki był inny kolor, i dodałam trochę erytrytolu, no i nawierzałam galaretkę truskawkami, no troszeczkę mi się to rozszczepało. Ym, chyba za mało tej żelatyny też dałam, więc no wygląda jak wygląda, ale jest dobra, no i zdrowa, więc dużo na pewno kalorii nie mam. No i zrobiłam sobie inkę. Inkę, także będę się teraz relaksowała przy serialu.
Kochani, zapisuję kolejny, kolejnego vloga, także pewnie jutro już dodam na kanał. E, także to już będzie ten nowy vlog, taki już po szpitalu. E, więc, e, więc jak coś, mam nadzieję, że Wam się spodoba. E, tam też mówię właśnie, co się tak naprawdę wydarzyło, dlaczego trafiłam do szpitala i tak dalej. W tle włączam sobie jakąś bajkę. Ale jestem bardzo dobrze. Teraz też nagrywa, nagrywam vloga dzisiejszego, więc może zrobię tak, że będzie po prostu cały vlog z jednego dnia. Pierwszy raz może, bo w sumie nie wiem, czy może jakieś tam nagrywałam kiedyś, ale no zazwyczaj zawsze łączę sobie te vlogi, a dzisiaj może będzie tak, że zrobię sobie ten właśnie jednodniowy vlog, więc zobaczymy, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. No i kochani, mamy już wieczór, w sumie jest już gdzieś koło, jest godzina dwudziesta, prawie pierwsza, więc stwierdziłam, że sobie jeszcze obejrzę kolejny odcinek The Walking Dead. I no i tyle. Na tyle dzisiaj będzie. Tak się dzisiaj dzień zakończył. Wykąpałam się, także jestem świeżutka, czyściutka. No i sobie obejrzę ten serial. Może jeszcze poczytam książkę, zacznę tą nową książkę tej Friday czy Friday. No nigdy tego nie umiem wypowiedzieć. Freida McFadden. No i może zacznę jakąś kolejną jej część jeszcze książki. No zobaczymy, bo to, bo to właśnie książkę Dobra Koleżanka już skończyłam, także naprawdę fajna, fajna, wciągnęło mnie te, wciągnęły mnie te książki jej. No i kochani, także jakby, także no dziękuję, że jesteście, że oglądacie, no i widzimy się w kolejnym filmie. Buziaczki, pa, pa.